Siadam, bo już się zaczął film. Zobaczmy go do końca dziś. Nasze historie z kilku lat. O czym to jest, no powiedz sam. Ten dla dorosłych świat nas zwiódł. Co chwilę chciał coś mieć na już. Jaką masz przeciw temu broń? Nadchodzi burza, nie wiem skąd. Hej, przydałoby się takie och i ach. Niech słowa mają smak cukrowych wat. Niech lata lecą, ale żyjmy tak, by nigdy nie dorosnąć. Hej, nie chcemy dramy, tylko och i ach. Zamykam oczy, znowu jestem tam. Nasz kamper i maleńkie serce miast. I cztery loty w kosmos. Zaplanujemy mały trip, gdzieś na Hobbicie kilka dni. Stamtąd najlepiej widać nas. Czego za dużo, czego brak. Hej, przydałoby się takie och i ach. Niech słowa mają smak cukrowych wat. Niech lata lecą, ale żyjmy tak, by nigdy nie dorosnąć. Hej, nie chcemy dramy, tylko och i ach. Zamykam oczy, znowu jestem tam. Nasz kamper i maleńkie serce miast.
Hejka wszystkim, witam Was w dzisiejszym vlogu. Dzisiaj zaczynam talerzowanie po rzepakach. Przyjechałam na pierwsze pole, bo wczoraj brat już zaczął trochę talerzować. No i też wczoraj jeździłam zetorkiem po pszenicę, bo zaczęliśmy kosić. No i dzisiaj mam chwilę czasu, żeby talerzować. <laughs> No i co? Mam nadzieję, że Wam się spodoba taki vlog. Weź to zamontuj teraz. Nie wiem, czy to dobrze widać, bo mi spada to. Wyciągniemy drona, może coś trochę nagram z góry to talerzowanie. Powiem Wam, że ten dron to w sumie najlepsza rzecz, jaką kupiłam <laughs> na żniwa. I to serio. Tak fajnie wyglądają te filmiki. Mogliście już zobaczyć na TikToku, bo na TikToku no to cały czas się tam udzielam. No i bardzo mi pomaga ten dron w nagrywaniu. Tylko szkoda, że bateria ma taką krótką. To jedyny minus. Ale tak to fajne. Zobaczcie.
Elegancki. Mam bieda wersję, czyli pilot bez tego ekraniku. Ale czy ja wiem, czy to jest takie potrzebne? Podłączę sobie telefon i też działa, więc no. Zaraz go uruchomimy. Dobra, zapomniałam, że jestem debilem, jak zawsze. I jest rozładowany. <laughs> Ale wzięłam ze sobą powerbanka, więc może coś tam się podładuje, jak będę talerzować. Tak nie ma co latać, jak ma 10%, więc... O, patrzcie, jak fajnie kamerka chodzi. Śmiesznie, co? <laughs> Wygląda jak taka żabka. Ja naładowałam drona, a tutaj się rozpadało. No i nie bardzo co ponagrywałam tego talerzowania, ale raczej zaraz nadrobię, bo już tak mocno nie pada. Tu jeszcze, no trochę widać, został mi jeden pasek i zrobienie poprzeczek w sumie.
We are free.
Jestem właśnie na polu, na którym była pszenica i jesteśmy w trakcie rozlewania gnojowicy. No i co, wczoraj stalerzowałam z 15 hektarów, skończyłam jakoś o godzinie 21. Dzisiaj trochę Adaś talerzował, bo byłam u lekarza o 12, dopiero zaczęłam jakoś o godzinie 15, a jest jakaś 16. <laughs> Ale mam tutaj syf. W ogóle zobaczcie, jaki mam podkład. Jestem pomarańczowa, tu jestem biała, tu jestem brązowa. Nie wiem, przednią kamerką chyba jest gorsza jakoś, tak mi się wydaje. Zapomniałam o tym. O, teraz to mnie widać, człowieku. Jezu, jeszcze mi ta klima nie działa, jestem w dresach i zaraz nie wiem, co zrobię. Albo wieje mi za mocno, albo w ogóle nie wieje. Zaraz robię zygzaka. Ui, ui, ui. Dzisiaj jeżdżę moim ulubionym zestawem John Deere 6830 Premium, tylko że one tutaj widzicie, nie ma naklejki, bo ściągnęłam przed żniwami i zapomniałam ją przykleić. Więc trochę beka. Nie, trochę może być nudny ten film, bo w sumie tylko gadam, jak jestem w traktorze, ale rano też podnosiłam maskę, czyściłam tam wszystko, tankowałam traktor. No i z tatą ustawialiśmy talerzówkę, bo musiałam podczepić do innego ciągnika.
Myśli lecą gdzieś do chmur. Coś znowu woła mnie, nie chcę wracać tam. Czeka na nas świat, przecież nie ucieknie nam. Bo tylko z tobą mogę tracić czas, przegadać noce, gonić wiatr i w twojej bluzie znów do późna spać.
A i tak sobie plenię, bo jem tabletkę na gardło, bo zaszalałam trochę wczoraj z klimatyzacją w traktorze. I oczywiście już trochę się przeziębiłam. No słyszę, że bardzo dużo tego płynu jest. <laughs> Standardowo. Dzisiaj mamy 22 sierpnia i właśnie kończę talerzowanie po rzepakach. Drugi raz już talerzuję te same pola, później mi zostanie gruberowanie, no i już sianie pszenicy. Dzisiaj właśnie ruszyliśmy już na zaorane pola, żeby zasiać rzepaki. Powiem wam tak, no niezłe jaja. <laughs> Tak się wkurzyłam. Przed chwilą, normalnie 20 minut temu, tu spadł mi jeden zaczep. Jadę na kolejne pole. I co się stało? No i mi się urwało, no. No nie może być normalnie w przeciągu 5,5 godziny, no. Jestem tak zdenerwowana, że nie wytrzymam normalnie. <laughs> Coś chyba chcę, żebym dzisiaj źle skończyła, bo no nie wiem, inaczej tego nie wytłumaczę. Czemu w ciągu pół godziny jeden zaczep mi się urwał i jeszcze cięgło, no. Chociaż się cieszmy, że to na drodze się nie zrobiło normalnej, bo tak jestem teraz na polnej drodze. No i wracamy na chatę. Jak widać, talerzówka jest cała pogięta. Zostały mi jakieś, nie wiem, 1,5 hektara do zakończenia całego talerzowania. I co, kończę talerzowanie, już ostatnie dwa pola. Mogliście zobaczyć sytuację, gdzie talerzówka mi spadła. I musiałam zjechać do domu ją prostować. Znaczy ja nie prostowałam, bo ja tego nie umiem. Ale no, zaczęliśmy już wczoraj sianie rzepaków. Mam dzisiaj plan ponagrywać trochę dronem, jak będę siać, ale nie wiem, jak mi to wyjdzie. Więc zobaczymy.